Zatem pytamy tutaj, zgodnie z definicją logarytmu, dwa do jakiej potęgi daje trzydzieści dwa? Jeżeli jest Ci ciężko to odpowiedzieć od razu, zawsze możesz to zapisać sobie pomocniczym równaniem. dwa do jakiej potęgi daje trzydzieści dwa? I teraz spróbuj rozwiązać to równanie. trzydzieści dwa zamień na dwójkę, to dwa do piątej. Więc porównując wykładniki, to będzie równe, jeśli x będzie równe dokładnie pięć. Więc dwa do piątej daje trzydzieści dwa. Nasz wynik pięć. Logarytm dziesiętny z jednej setnej. Dlaczego mówię logarytm dziesiętny? Pamiętaj, umowa, tutaj dziesiątka, jeżeli jest w podstawie, to jej pisać nie musisz. Pamiętaj, że to jest logarytm dziesiętny. dziesięć do której daje jedną dziesiątą? No to łatwo w miarę odpowiedzieć. Przecinek przesuwamy w lewą stronę o dwa miejsca, zatem to będzie minus dwa. Jeśli jednak tego nie wiesz, to zawsze wspomagaj się równaniem. dziesięć do której daje jedną setną. I możesz sobie to rozwiązać. Tu mamy dziesięć do minus drugiej, czyli x to jest minus dwa. Pytamy trzy do jakiej potęgi daje jeden. Próbuj odpowiedzieć sobie w ten sposób. Wiadomo, że trzy do zerowej zawsze daje jeden, więc nasz x jest równy zero. Jeśli dobrze się zastanowić, to od razu można odpowiedzieć trzy do zerowej daje jeden. Wniosek. Jeśli tutaj masz jedynkę, to nie masz co się zastanawiać, taki logarytm zawsze będzie równy zero, bo jakakolwiek liczba dodatnia do zerowej daje jeden. Przykład D. Logarytm o podstawie sześć z jednej dwieście szesnastej. I tutaj też czasem trudno odpowiedzieć na pytanie sześć do jakiej potęgi daje jedną dwieście szesnastą. No zapisz sobie to. sześć do jakiej potęgi daje jedną dwustu szesnastą. I teraz powolutku dwieście szesnaście co zrobimy? Odwrócimy na drugą stronę. Zrobimy z niej liczbę Całkowitą damy do minus pierwszej. I teraz zastanów się, czy dwieście szesnaście nie jest potęgą liczby sześć. Oczywiście to jest sześć do trzeciej i jeszcze do minus pierwszej. Zatem sześć do której daje sześć do minus trzeciej. No sześć do minus trzeciej musi być, więc x jest równe minus trzy. Mamy odpowiedź, to jest po prostu minus trzy. I pytamy, pierwiastek z trzy do jakiej potęgi daje dziewięć? Możesz odpowiedzieć bezpośrednio, jeśli tego nie wiesz, zapisz pierwiastek z trzy do jakiej potęgi daje dziewięć. Pierwiastek z trzy do której daje, a czy dziewiątkę można zamienić na pierwiastek z trzy? Pierwiastek z trzy, do której dałby dziewięć, do czwartej. Zatem x jest cztery. Świetnie, mamy odpowiedź do ćwiczenia E. Idziemy do F. Logarytm o podstawie jednej trzeciej z osiemdziesiąt jeden. osiemdziesiąt jeden. jedna trzecia, do której potęgi da osiemdziesiąt jeden. Zatem czy ja nasze osiemdziesiąt jeden mogę jakoś rozpisać? Oczywiście, że spróbujemy to zrobić. osiemdziesiąt jeden najpierw zamienię na ułamek, to będzie jedna osiemdziesiąta pierwsza do minus pierwszej. No i próbujmy zrobić teraz osiemdziesiąt jeden trójkę. Dokładniej mówiąc z jednej osiemdziesiątej pierwszej jedną trzecią. Jedna trzecia do której da jedną osiemdziesiątą pierwszą do czwartej. I to jeszcze do minus pierwszej, zatem mamy minus czwartą. X jest równe ile? Minus cztery. Mamy x, wpisujemy odpowiedź. Ten logarytm to jest minus cztery. Pytamy o logarytm o podstawie dwadzieścia pięć setnych, a dwadzieścia pięć setnych to inaczej jedna czwarta. Zatem pytamy jedna czwarta do jakiej potęgi daje pierwiastek z dwa? A pierwiastek z dwa to przecież dwa do jednej drugiej. Więc z jednej czwartej spróbujmy zrobić jedną drugą.
To jest do kwadratu i jeszcze do x, czyli dwa x. A tutaj z dwójki zróbmy jedną drugą. To będzie jedna druga do minus pierwszej i jeszcze do jednej drugiej, czyli minus jednej drugiej. Zatem teraz porównajmy wykładniki. dwa x musi być równe minus jedna druga. Obie strony mnożymy przez jedną drugą, żeby pozbyć się dwójki. X to minus jedna czwarta. Ten logarytm to jest minus jedna czwarta. Przykład H. Logarytm o podstawie dwie dziesiąte z trzeciego stopnia pierwiastek z pięć. Pytamy, dwie dziesiąte, inaczej jedna piąta, do jakiej potęgi daje trzeciego stopnia pierwiastek z pięć? A to od razu zamieńmy na pięć, do której potęgi? Jednej trzeciej. Teraz mamy wybór, albo jedną piątą zamieniamy na pięć, albo piątkę na jedną piątą. Zostawmy sobie jedną piątą. Tu mamy jedna piąta, do której do minus pierwszej i to jeszcze do jednej trzeciej, to jest minus jedna trzecia. Więc x jest równy minus jedna trzecia. Zatem ten nasz logarytm to po prostu minus jedna trzecia. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.